Przed chwilą byłem w sklepie Lidl w Aalst. To jest takie miasteczko 30 km od Brukseli. I miałem taką chustę zamiast maski, ponieważ cały czas, gdzie muszę, zakładam chustę zamiast maski. Poprzednim razem, miesiąc temu, nie wpuszczono mnie z tego powodu, że miałem chustę zamiast maski, więc wziąłem w kieszeń maskę. No i trafiłem chyba na tego samego security, który mnie nie wpuścił, więc zmieniłem chustę na maskę, tam troszkę sprzeczki słownej. No i kupiłem to, co miałem problem kupić w innych prywatnych małych sklepach. Ale nie o tym chciałem dzisiaj mówić. Kiedyś, kiedy byłem jeszcze w Polsce, to jest ponad ćwierć wieku temu, kiedy miałem pieniądze w banku, konto takie, z którego mogłem korzystać na co dzień, nie konto, które jest oszczędnościowe na jakiś duży procent, tylko takie normalne, zwyczajne, podstawowe konto. Ja wówczas dostawałem odsetki po roku, minimalne, ale dostawałem. W tej chwili, mając konto w Polsce, które założyłem, muszę płacić za utrzymanie tego konta, nie ma mowy o żadnych odsetkach, oprócz tego, że wiele operacji wykonujemy sami, co też ma swoją wartość. Więc w tej chwili dokładamy do banku, mimo że bank na nas korzysta. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ to jest, nawet polskie banki mają legislację banków prywatnych, tak zwanych światowych, ale to są banki prywatne. Między innymi dlatego nie ma SKO i wielu innych banków, które kiedyś w Polsce były możliwe. No i jak to szaleństwo można zatrzymać? Fałszywą pandemię, wszystkie akcje przeciw ludziom skierowane, utrudnianie wykonywania swojego zawodu w sensie narzuconych dużych obciążeń. Jak można zatrzymać to szaleństwo wzrastających podatków? Otóż funkcjonujemy w piramidzie, a piramida na swoim czubku ma dwie prywatne, to są dwie rodziny, to są banki dwóch prywatnych rodzin, które są tak zwane światowe. Podobnie jest z większością organizacji, jeśli chodzi o WHO czy ONZ, <laughs> czy tego typu, to są organizacje, które są naprawdę w prywatnych rękach. Społeczeństwo wcale nie ma na to wpływu, podobnie jak z Unią Europejską. No i gdyby się znalazł ktoś, kto by potrafił zmienić sytuację, że te pieniądze nie byłyby Zależne w bankach polskich, narodowych, społecznych, spółdzielczych, od tych prywatnych banków na samym czubku piramidy finansowej, wówczas można dopiero zmienić sytuację. Kto to może zmienić dzisiaj? To może zmienić siła, która jest Donaldem Trumpem. Czy Gesara i Nesara jest faktem? Okaże się w niedługim czasie. Czy może to być podpucha? Jak najbardziej. Czy mam nadzieję? Jak najbardziej. Więc w tej chwili jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć. Myślę, że to nie jest podpucha, tylko że sprawa może się różnie potoczyć. To, co my możemy zrobić w tej chwili, to podnosić swoją świadomość i zorientować się, kto gra, ilu jest graczy, w jaki sposób i być po właściwej stronie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.